Cześć, witam was wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym odcinku ze Straya. Skończyliśmy w tym miejscu, a ja znowuż się mylę, bo nic nie minęło tamtego czasu od tamtego czasu, kiedy minęło dużo czasu. Eee, chyba muszę się tutaj wrypać. O, chyba jednak nie. Dobra, już jak zwykle popełniamy błędy. Tutaj widzimy dużo żurek, dużo kiełbasy i sznurek, ale ja bym chciał... No nie wiem, tutaj nie, ewidentnie... A tu? Nie, no ewidentnie gra mi tam nie każe. Gra. Wymyślam nowy styl mówienia. Właśnie tuaki. Jak totalny debil. Nie wiem, co ja robię, przepraszam. Eee... Fajnie by było, jakbym nie kręcił kamerą jak totalna skończona larwa, bo nic nie widzę na przykład, a chciałbym dostrzec piękno tej gry, które mnie tutaj otacza. A na razie to tylko ja niszczę wszystko wokół, nie znajdując żadnych rozwiązań. A ja sobie tu zwiedzam, a tu jest po prostu dróżka. Totalnie easy to robimy. Tam już widzę jakieś okno. Tu się wydaje to dużo, duże, że to tak szybko nie minie w tym kinie. Dobrze, tu żadnych ludzi nie spotkam, to się nie muszę martwić, że mogę sobie pozwiedzać po prostu i zagadki porozwiązywać. O, proszę bardzo. A co musimy zrobić? Co nam mówi robot? Wygląda to, że do gdzieś się tu chowa, musimy go znaleźć. Dobra, czyli na pewno się chowa tutaj. Na sto procent, bo są kable, tu jest elektryczność, elektryczność. O! Żurek w klatce. Spójrzmy na niego z bliska. Ej, on wygląda śmiesznie. Totalnie jak roztoczo. Nie wiem, czy tak wygląda roztoczo, ale podobnie coś chyba. Jak wyłączę prąd, to się wkurzy? Na pewno się wkurzy, bo na pewno gra w C S A. Co sądzicie o nowym Counter-Strike dwa? Możecie dać w komentarzach opis swojego punktu widzenia. Dobra, stamtąd przyszedłem. O, jak zwykle, gdzie się chowa? Tu się chowa. Dzień dobry. O kurde, ale on ma śmieszną głowę. To faktycznie doktor. Wow! Siema. Czekaj, nie jesteś żurkiem? Coś ty za jeden. Ty leszczu. Jak nie masz pojęcia, jak się stąd wydostać? Ty jesteś kur...
Nope.
doktorem, czy jesteś debilem? Że nie możesz znaleźć wyjścia z prostego domu, a coś wyważyć? Ja ci tu zaraz znajdę wyjście. Czekaj, bo tutaj coś mi pokazuje.
Coś mi to daje? Tu jakiś zawór, Y. Dobra, włączymy ci muzyczkę, patrzcie co jest w nastroju muzycznym. Tu wbity gwóźdź. No. Kurde, co ty jest, się bawisz w co? Psychopato. To, tego się nie odsuwa. Tutaj coś jest? Zapamiętaj. On ma jakieś retrospekcje, jak my tak coś tam sobie gada do siebie, ten robot, a my to mamy totalnie w kitę, w kicie i w... Ale chciałbym mu pomóc stąd wyjść, bo on jest upośledzony i tu ma drzwi i nie wie, jak stąd wyjść. A, bo tu ma balkon. Hmm. No a tu... No i co mi mówi robot? Pokaż. Zrobi się za czymś, co mogłoby pomóc nam wydostać się z tej dziury. Za czymś? A, bo ja tu wszedłem i teraz nie wyjdę stąd. Panita, panita, bo tak jak się okno ustawiło, klocek jakiś tam leży. Ja nie mogę klocka z, na przykład, nie no jak? Tego robota nie mogę poprosić, żeby ten klocek. Tam stamtąd kapie woda, nie wiem, czy tam leci woda. No żurka wypuścić to głupi pomysł. Tutaj tablica rozdzielcza. Nic ciekawego nie mówi. Tu też nic nie można zrobić. Tu na kwiatki skoczyć nie można. Tu nigdzie wskoczyć nie można. Przejście po klawiaturze coś daje? Nic nie daje. Coś myślę, że to w tym pokoju jest. A, a to? Fajnie, że to... Fajnie. Fajnie. Już myślałem, że masz tą broń i nie umiesz rozwalić ściany. Już chciałem na ciebie krzyczeć i cię obrażać, ale wybaczam ci. Skoro byłeś w niewiedzy. Ja też parę razy byłem w niewiedzy. I nikt mnie nie oświecił. Do tej pory jestem w niewiedzy. No i oczywiście prosty, dlaczego nie mogłeś tego od razu zrobić? I, ty, i on nie mógł się wydostać. A. Dobra.
Dobra, easy money. Za kablem do wymienienia bezpiecznika, żurki atakują, jak będzie głośno. Wszystko umiem czytać, pani Maju. Jedziemy. Po kablach. Po kablach. Po kablach. Po kablach. Po kablach. Byłem w tym pomieszczeniu. Umieść przedmiot. Super. No, robi się hałasu teraz, tak? Będzie głośno. Oho, dawaj, gdzie ja mam uciec? Dobra, pamiętam drogę. Chyba że mi żurki nie pozwolą przejść. Wow! Ale super. Oświetlaj mnie. Ja p***dolę, robot, ty, ty jesteś upośledzony, co ty piłeś, kur... Dlaczego ty nie trzymasz tego w jednym miejscu? What the fuck is wrong with you? Super. Biegnę do ciebie, robot. Tylko że ja, to ja, ja mam tu wejść? <laughs> Śmiesznie się cieszy, podoba mi się. No co ty nie powiesz? No i super. Na czym? Na fiucie se zamontuj, ty, co ja będę ci targał jakieś twoje rzeczy. Fajnie. Fajnie. Wszystko fajnie. Jak używać tego dyfuzora, ty? Robot. Tak na pewno nie. Czyli to i to nic nie robi. To, to, to nic nie robi. To, to, to coś zoomuje. O! To pewnie się wyczerpie. Dobra, jarzę. A wystrasz te żurki. <laughs> No i fajnie. A gdzie jest ten doktorek? Gdzie on poszedł? Where, where, where you go? O. Dawaj, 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 doktorka.
O, ja tak się steruję, dobra. Easy. Dobra, widzę, widzę, że się może przegrać. Dobra. Wiem, że trochę to trwa. Czyli celuję się tym i celuję się kamerą. I tam świeci. Teraz będę mógł walczyć z nimi. To fajnie. Daj, doktorku, wydostań mi się stąd, proszę cię, bo już nie chcę patrzeć, jak moi koledzy cierpią i gdzie są moi koledzy z początku. Co ty nie powiesz, zawsze tak jest. Po miliardzie lat ty chcesz, żeby coś działało. A i że ja mam to włączyć, tak? No to spoko, że coś powiedziałeś w ogóle. Mam skoczyć. O, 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 już coś tutaj będzie turlane. Gdzie muszę wskoczyć tym turlaniem? A jak mam to poturlać? Chyba sobie, kurde, nie poturlam tego za bardzo. No na dół na pewno nie. O, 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 o. A tu co jest? Może tam. A i tu beczkę poturlać. A, tą odsunąć, tamtą poturlać. Dobra. Musisz skoczyć z rozpędu na nią. Ja pierdykam. Ja to jednak jestem naprawdę inteligentny. Nie sądziłem, że aż tak bardzo, że to bije aż. Bije! Jak tego doktorka coś na banie. I z tej rury wyskoczy mi żurek. Nie no, bo jest zamknięta. Padł mi vibration. Oj, nie jeszcze. Oho. Czy tu wyskoczą mi żurki? Wow! Wow, kurcze pieczone. Czekajcie, musimy ich jakoś zwabić i zabić.
O to chodziło. Wow! Kurczę pieczone! Co za... Co za nonszalancja! Ej, co dwa? Co ty? O ty? Nie czytaj! Zrzucaj grzyby! Pierwszy raz zginąłem w grze. Pierwszy raz zginąłem? Aby spać ponownie. No próbuj ponownie. Co jest? Zginąłem kotkiem. Szmat. A ja jak zwykle wiecie dlaczego zginęliśmy, bo nacisnąłem nie tą gałkę co trzeba i się... I się wiecie co, nie? Dobra, zwapmy je wszystkie w jedno miejsce. Zróbmy to tak, przebiegnijmy to tak, ja już jestem mądry. Każdy mądry pisze wiersze. Robimy to tak, tamte wybiegną zza rogu. Dokładnie tak, dokładnie tak, go rzucamy, biegniemy, biegniemy. Teraz się odwracamy. Ej, no odejdź! Ej, no ładuj się, ty! A, bo on się właśnie ma nie ładować. Heh, on musi się do dołu spadać, dobrze. Co jest, doktorek? Wow! Jak? A co z tymi? Zbagowały się. Pa, ba, zbagowany żurek. Śmiesznie. Dobra, doktorek tutaj otwiera nam przejścia. Gdzie nas zaprowadzi ten korytarz? Czyżbym miał zjeść tego, tą piłeczkę? Wątpię. Pa, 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 pa. Kabel ci wyszedł z głowy. Typie. Wow, ja pierwszy. Żurki? O. Uratowaliśmy, dobry uczynek zrobiliśmy, chociaż raz. Kurwa mać.
Nope.
O, to było cute. That was cute. Wszyscy się cieszą. Zajebiście, a ja chciałem wyjść na zewnątrz. Fajnie.
Super, Momo czeka na przy wejściu do kanałów. Fajnie, cieszę się. Bym się pożegnał, ale totalnie mam ich na nich wbite. Tak, zrobiłem wszystko, co zamierzałem. Wiem o tym. Te wszystkie partykuły i te inne pierdoły mamy to w p***ie. Znaczy przynajmniej ja mam. Lecimy dalej. Chcemy tylko prze- przejść tą grę. I nic więcej nas nie interesting. Siema Momo. Ale masz fajną łódkę. O Jezus, muszę na nią wskoczyć. Chciałem wskoczyć, to nie mogłem. Muszę tutaj podejść i tak wskoczyć. Dawaj, płyniemy. Dobra, nadchodzimy, dawaj. Zaltazar. Jestem gotowy. Mama, let's go! Przypinam łapę. Tylko kawałek, żebyście widzieli, jaka jest dojebana. <laughs> O, zrobiliśmy jeden chapter w drugim chapterze. Dwa chaptery w jednym chapterze. Jestem gotowy. Dobra, mogę kamerę i kotem biegać osobno, nie muszę się martwić. Dobrze, że mamy sam dyfuzor, też się cieszę. Włącz światło w takim razie. Ja miał ten dyfuzor naszykowany cały czas. O Jezus, znowuż nacisnąłem ten guzik. No, ten kotek ma śliczną mordkę. Nie mogę spojrzeć mu na mordkę. Nie zadbaliście o takie szczegóły. Śmieszne, bo tu można naprawdę poczuć się jak kot, a ja mam to w dupie i tylko gram, żeby to przejść. Ale nieważne, jestem youtuberem z dupy, więc... do dupy, więc mam prawo. Coś ja mam ci tu odpalić? Bo jedyne, co się mogę odpalić, to gonga na ryj. Okej. Poniał. Uuu, co za jaja. Mhm. Mhm. Chyba no.
I co? Ufuj. I co? Ale po tej stronie, tak? A mogę to zniszczyć? Ej, dlaczego? Znowuż nacisnąłem tą gałkę.
Nope.
Zaraz pierdolę czymś się żurek!
Nope.
Pierdolę bieganie.
Nope.
Kto to tak ustawił?
Nope.
Kurwa mać! Ciężko jest uciekać i się odwrócić, wiecie? Dlatego ja to tak robię jakoś panicznie i, i nie mam nadzieję, że to docenicie, bo jestem obsrany w cholerę, jak to robię i wkurzają mnie te żurki, nie wiem, co mam zrobić. Dobra, zrobiliśmy te żurki. Coś mamy mu włączyć? Może to? Nie no, coś bym, coś, coś musimy... Tylko co? No mieliśmy tu wskoczyć. O! Oczywiście. Z czegoś pilnowały. Dawaj, mamo, mi tą łódeczkę tutaj podpływaj. Jestem, mamo. Ready. Co? Co? Coś mówiłeś, ale nie za bardzo zdążyłem zarejestrować co. Więc walić na to. Tam coś możemy zaobserwować, wykorzystuję moje zmysły, których się nauczyłem przed chwilą. Ale to jest jedyne, co możemy zaobserwować. Żurki na, na suficie żurki. Nie podjeżdżaj nawet, bo cię... Będę takim sposobem to robił. No ty nie umiesz szybciej wiosłować? No co ty robisz, ty tęczowa larwo? Jakieś duże pomieszczenie, to chyba będzie jakiś boss. Boss of Roztoczo. I co? Dobra. To otwieraj to ręcznie w takim razie. Jak ja mam ci pomóc? Po drugiej stronie jest takie samo? Nie. To ile ty masz siły?
Dobra, dawaj, wychylaj się tu latarką. Nie o to chodzi. Zaczyna się, widzowie. Chyba jakiś główny wątek. Fajnie było go tutaj przerwać i znowu zniknąć na rok. Znowu na niego czekał tyle czasu. Na totalne gówno. Linki. Tu będzie już walka, bo widzę. Ty, a te? Te nic. Nie, te kable nic mi chyba nie dają. One oświetlają mi tylko po... <clears throat> One pokazują mi tylko chyba, w którą stronę mam iść. A jak zrobię tak? Nie! Znowuż nacisnąłem to samo! Znowuż nacisnąłem nie tą gałkę, co trzeba. Strasznie dziwne są te moce, nie wiem, na jakie odległości one działają. Ale wiem, że na pewno niszczą fragment. Dobra, trochę ogarnąłem już. Może tam nie muszę z nimi walczyć. Nie no, jak z nimi nie walczyć? Za wszystkie żurki.
Nope.
Kiełbasy i sznurki. Jakiś tam easter egg. Upośledzone. Ej, coś tu biegło po ścianie! One są chyba zamknięte gdzieś. No. No i co, te żurki są upośledzone, nie atakują mnie. Bojące się żurki.
Tam w powietrzu jest żurek. A ja wejdę tutaj, tak po prostu nie wiem, czy muszę tu wejść, ale jeżeli tu były żurki, znaczy, że tam na pewno nie mogę przejść. Już mi się nie podoba. Zapamiętaj. No fajnie, woda. A jaki ja mam zmysł węchu? Czy ja mam ten zmysł węchu? No mam, a jak go użyć? No i co jest? No skacz, ale tam nie ma nawet po co skakać. Zamknięte są drzwi. Ja tam... Tamtych nie widzę, no to są pewnie otwarte. No może nie tu. Jednak. Może jednak tam. Co za dźwięki wydaje takie? Nic nie mogę zrobić. Bardzo mi przykro. A co tutaj? Mhm. Totalny bullshit. Patrzcie, widzowie, jak mi to zgrabnie wychodzi. Ale to jest piękną grę wybrałem. Myślałem, że będzie dużo ciekawsza. No jest ciekawa, ale ja po prostu nie umiem ją grać. Nie mam cierpliwości. Nie, znowuż nacisnąłem. Zobacz, co się dzieje. Nie będę nic wbił.
Znowuż nacisnąłem to samo, co znowuż... Dobra. To by było na tyle, moi kochani. Dziękuję, że byliście. Komentujcie, subskrybujcie i do następnego odcinka. Mamy już dosyć tej gry.